No, także po treningu moje płatki i moja kawa. Tak to wygląda zawsze z rana. Lecimy, nie śpimy. To mi daje tak, to moje daje mi takiego powera. To wszystko miksuję. Tu jest miód, jabłko, banany, rodzynki, jogurt, proteiny, białko, te płatki, orzechy, masło orzechowe, kawa do tego i tak to ja. It's everything like this is oat, protein, banana, apple, mandarin, hazelnuts, pindas, pindakaas, yogurt, milk. No i tak moje śniadanie wygląda codziennie rano. Także pozdrawiam, miłego dnia. And so like this my breakfast every day. So have a nice day. Ciao.